Pięknie. Teściowa mięknie. Nawet w miarę równo wyszło jak na oko. Jak na moje oko to nie jest źle. Byle nie kopało. Za mocno. Nie? Ci podoba? O. Kiedyś się zrobi trochę porządku. Będzie inaczej wszystko. Wszystko się odmieni. Nie, Aria? Kiedyś kocisz? Chałupa jest, może się kocić. Co tam, perełki? Wieje dzisiaj, co? Uszy kul bardziej. Chodźcie, zobaczymy, czy jajka są u młodych kur. <clears throat> Taria. Rosną ci te cycuchy. Będzie kurde mleczna może koza. Aha. Straszna pogoda jest. U was tak samo? Zimno, wietrznie. Dobrze, że jeszcze nie pada do tego. Dobrze się chowają na tej paszy. Dodaję tylko zboże i... Znaczy ten, pszenicę i owies. No i pobierają ładnie. Co? O. 5 jajek. Ciekawe, czy 5 kur się niesie, bo codziennie 5 jajek. O. Sucho, bez przeciągów. I kura się chowa, nie? 100% z 60. Jedna tylko po tych przeżyciach, nie? Że ją tutaj podziobały, to w klatce się chowa, nie? I zdrowa jest, silna. Nie podupadła, tylko tyle, że tam, wiecie, trochę poraniona. A tak o, wszystkie elegancko się trzymają. Ile to już? 2 tygodnie? Jakoś tak chyba, czy dłużej. Co dzisiaj jest w ogóle? Poniedziałek. To 2,5 tygodnia chyba ja mam już. Jeszcze wróćmy do tego kurnika. Bo tutaj trzeba zapytać fachowców, proszę Państwa, bo kolejny etap tutaj budowy. A szecho idzie. Aha, teraz to tak. To jest ściany. O te zewnętrzne, nie? No tamta to nie.
O te. Trzeba zrobić, żeby nie wiało, nie? Uszczelnić, odizolować. O to chodzi, że one będą czarne z tamtej strony. Kurde. Dobra. I żeby się nie nagrzewało, żeby nie oddawało mi tutaj ciepła, nie? Więc ja myślę, że tutaj trzeba folię, mam bąbelkową, ale chyba za mało. Jak to odizolować, nie? Trzeba by było, żeby właśnie wilgoć odciąć i płyty mam, nie? No to płytę bym nakręcił. Ale no właśnie czym to? Czy folią budowlaną, ale ona z czasem, kurczę, to ona się krucha zrobi, że ona się rozpadnie. No dlatego w koziarni zastosowałem folię bąbelkową, ale to chyba drogie rozwiązanie będzie. Nie? Chociaż ile by było trzeba, ale to chyba rulon trzeba, znaczy na metry sprzedają, już nie wiem. Od południa chociaż, o, od południa. To mi może starczy tego, co mam. Folię bąbelkową dać i płyty nakręcić, nie? To wtedy to ciepło może nie będzie tutaj oddawane aż tak. No, jest tutaj jasno. Tak więc kurczak powinien dobrze się czuć. Tutaj, nie wiem, chyba ziemi troszeczkę podbiorę z 10 cm. A, zamknięte było przez chwilę, trawka urosła. To wam może otwarte zostawię. Nie będziecie psuciły? Jak nie? To zrobią sodomę, okna powybijają. Wariatki. No. Jest jak jest, proszę państwa. Lepiej nie mogło być. Nie, Kaja? Wiki? Chodźcie, zamykam. Uciekać. Już? Już? O, jak się słuchają. I wszystko elegancko tutaj chodzi. Co? A chodźcie. A chodźcie do mnie na chwilę, ale tu fajnie ciepło. Fajnie macie przy ścianach, no. Się obijać. Paula. Mówią, że ty w ciąży, że ty się uspokoiłaś. Ja mówię, że będzie czekała pewnie albo na wiosnę, albo na jesień, że jej przeszło. No. Się pogłaskało, co? Chodź. Do domu, kurde, leżeć. O, jakie cycuchy. Łari. Aż warto na chwilę zajrzeć do szklarni, żeby się ogrzać. Tutaj to cieplutko. Jak moje sałaty.
Ledwo co drgnęły. Tak, są przyjęte. Korzeń coś tam pewnie się rozwija. Ale ogólnie stoją w miejscu, czekają na dogodne warunki. Jest za zimno po prostu. Noce muszą się zrobić cieplejsze. Wtedy to wszystko ruszy, nie? A tu ten nie jest zamknięty. Nawodnienie, patrzę, że kapie, a tamta linia jest zamknięta. No zapomniałem, czyli z tamtego Mausera idzie tutaj do tego Mausera i z tego ścieka. No i rzodkiewka, nie? Ona też już powinna być dobra, a nie urosła, bo jest za zimno. Zobacz, ma liście właściwe i no i co? I nie ma szans, nie? Jest za zimno. Nie wiem, czy coś z niej będzie, czy się zmarnuje. Raczej coś będzie, któraś tam wyrośnie, ale tak oto. Ciężki sezon, ciężka wiosna. Cholernie zimno. Agrest u mnie tak wygląda. O. Nie? To zawsze pierwsze rośliny. Agrest, szczaw. Jagoda kamczacka, kamczatka, kamczacka. Jakoś tak. O. On kurde daje, lasek nie widzi i się wkurza. A, zamknięty jest ten. Drzwi się zamknęły. Boże, jeszcze do tego dziada trzeba iść. Idę go zamknę lepiej. Maliny też widać, że już ruszają. Kurde, by się przydało kury tutaj wsadzić. Żeby to wydziobały. Nie chce mi się. Nie chce mi się nic, ty. O jest. <clears throat> Może by sprzątnął dzisiaj tutaj. Się zobaczy. Na razie nie ma czasu, proszę państwa. Zaznaczamy, który jest dzień. Plany miałem, żeby kurnik robić od środka. Śnieg spadł, więc dobrze by było. Ale pojawiło się zamówienie na topinambur i mówię, trzeba iść kopać, nie? Klient nasz pan się mówi, tak? I nieważne, że śniegi padają, kurczę, trzeba zrealizować zamówienie. Proszę państwa, jest wtorek, jest czwarty, imieniny Izydora i Benedykta. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym i wspierającym, proszę państwa. No, klient mówi, ty 40 kilo mi wyślij, chłopie, dwa wory. Ja mówię się uspokój, człowieku, to nie są tanie rzeczy. Weź najpierw 15 kilo, spokojnie, ja ci wyślę, będzie zadowolony, jak ja będę zadowolony, to się weźmiemy jeszcze raz zadowolimy, nie ma problemu, kurde, na spokojnie. No, idę te 15 kilo ukopię, jutro wyślę. Tak, i zobaczymy w ogóle, czy tam by było te 40 kilo, nie? Przy okazji. O, niestety taka pogoda jaka jest, ale tam błota dużego nie ma w tej ziemi, bo to nie glina. Tak więc idę pokopać, nie będę wam pokazywał, bo dzisiaj, w poniedziałek, wtorek, poniedziałek, wtorek, dzisiaj jest, będzie odcinek, będziecie kopać ze mną, tak więc nie będę powielał tematów. Jak damy radę, no to dzisiaj wrócimy na budowę może kurnika albo coś innego, zajmiemy się na przykład sprzątaniem tutaj, kurde, ledwo chodzę. Nogi połamę kiedy.
O! Jeszcze póki pamiętam, Stanisława trzeba odznaczyć koniecznie. No chłop zasłużył niebywale, kurde. Wziął i uczynił wspierających. Nie wiem, z 20-30 osób, kurde. Tak więc Stanisławie, szalony szaleńcze, masz tutaj gwiazdkę, o. O. O tak o. Dzięki bardzo za wspieranie farmy i za obdarowanie moich widzów tymi zacnymi prezentami. Kość dla Abi. Jak ktoś jest chętny wspierać, to klikajcie, guzik tam jest gdzieś przy tym, przy subskrypcji, tak, pod filmami. A, taka gwiazdka. Dzięki Stasiu, trzymaj się w zdrowiu, żebyś, kurde, był zdrowy, najważniejsze, nie? Żebyś tam swoje plany realizował. O, a ja już się wybieram i nie wiem, czy ja zdrowy wyjdę z tej roboty, ale no cóż. Jak to się mówi, samo się nie zrobi, a pieniądze kuszą. Renta się należy. Tak czułem, że może być problem. Wiesz, Abi, wyryłem, kurde, wszystko tam przystawię. I czy będzie 15 kilo, czy będzie trzeba tutaj jeszcze kopać w poletku? On. Ile to wiadro może ważyć? Zaraz ważymy drugie. Puste wiadro. I to pinambur w tym wiadrze. Ile waży? O człowieku, tu 5 kilo, ponad 6 kilo trzeba jeszcze kopać. O panie. No to ciekawe. O. Kurde, to jak ja to spakuję, ty, żeby się nie rozdupcyło. Serio? 10 kilo? Wierzyć nie chcę. Ciężkie jak... No, niecałe 11 kilo, kurde. A z 5 kilo jak nic trzeba jeszcze kopać. Tutaj dycha. Była niecała. Tutaj na polu to w glinie lepsze złoże. Proszę państwa. 4 krzaki. Z 5-6 kilo będzie pewnie. Ile te wiadro waży? No człowiek, to tam 10 kilo jest. 700 gram, niech dajmy kilogram. Ach. Za piach glinę się odejmie tam z 1,5 kilo i będzie git.
O! Jest 8 kilo. No, minus wiadro, nie? 8 kilo jest. Bo 9 kilo pokazywało, no to 8 kilo spokojnie. Dajmy, to prawie wszystko trzeba wsypać. To będzie z 18 kilo. Już na karton. I dwie stówki zarobione. Parę krzaków zielska wykopał. O, się bawić trzeba umieć. O, Stasiowy karton jest mocny, w tym wyślemy, proszę państwa. No, będzie dobrze. Będzie najlepiej. Stasiu wiedział, co robi, jak ten karton wysłał. No. O. Proszę państwa, podzielę się z wami swoimi spostrzeżeniami. No, rzadko bardzo to robię. Proszę państwa, ja was nauczę inwestować. Otóż 2 lata temu, nawet 2,5, bo to była jesień, wrzesień bodajże, albo październik. Kupiłem topinambur za 150 zł. 150 zł. Mijają 2 lata, nie robiąc nic, tylko posadziłem. No i kopiąc oczywiście. Myślę, że zarobiłem ponad 1000 zł, nie? Na czysto. Więc powiedzmy 1000, żeby łatwiej się liczyło, tak? 1000 zł. 2 lata, na pół to jest 500 zł na rok, tak? 500 na rok. Rok. 500 zł. Czyli 150 do 500 to jest 330%. 330% zysku rocznie. Proszę Państwa, pokażcie mi na YouTubie kogoś, kto inwestuje w ten sposób, zarabia, proszę Państwa. 330%, proszę Państwa, w skali roku. Tak się pomnaża majątek, a nie jakieś tam 20, 30, nawet 50 niektórzy pokazują. I do mnie dzwonią, się pytają, czy ja się zabezpieczam, kurde, w jakikolwiek sposób przed inflacją. Człowieku, następnym razem powiem 330% w skali roku. Mnożę swój majątek. Teraz to ja, Abi, powinienem dzwonić po ludziach. Dawaj jakiś numer, zaraz zadzwonimy. <clears throat> Nauczę, kurde, społeczeństwo, jak się nie bać inflacji. Kup topinambur od farmera, już coraz mniej go, już, już, już. Ja myślę, że tutaj jak klient się odezwie, że od razu chce następne 15-20 kilo, to ja już resztę dla siebie zachowam, trzeba to gdzieś, kurde, sadzić na hektarze. O, będzie. Tak mi się wydaje. Więc kto miał okazję ode mnie kupić, to miał szczęście, że kupił, że zdążył. Bo teraz przez ten ruch zostaniecie milionerami. Kurde. O, słomy trzeba wam rzucić.
O! Dzisiaj ogłoszenie z rana widziałem, już myślałem dzwonić, ale mówię nie, nie bądź chytry, kurde, bo będziesz miał lipę. Za darmo ktoś 30 kur, nie? Podobno młode, dobrze się niosą, nie? Takie ogłoszenie. Niedaleko. Ile tam, 40 km chyba. I żebym nie miał tych kur, to na pewno bym dzwonił, nie? I bym pojechał, jakby było. Ale tako, że mam nowe kury, więc będę musiał sprawdzić, jak one, jak połączę, nie? Ile będzie tych jajek i czy mi to będzie dobrze schodziło. No to nie mam ciśnienia, żeby jeszcze powiększyć, nie? To stado, bo w razie czego to ja będę mógł sobie dokupić tych kur w drugiej części lata, nie? Na zimę, na jesień. Bez problemu. Ale mówię, no, że właśnie, że myślała, żeby się schytrzyć i za darmo wziąć. A wyszłoby właśnie, że jakieś choróbsko bym przywlókł. Chociaż moje kury tamte to raczej od wszystkiego są odporne, nie? Bo to, co miałoby je wziąć, to już by wzięło dawno. No ale mieliśmy na przykładzie, gdzie tam kupiłem za grosze. Znaczy za grosze, nie pamiętam ile to już było. Kilkanaście złotych od sztuki, no to tam nie wiem, z dwie stówy czy trzy, już nie pamiętam. Kupiłem tam z 17 kurek i żadna nie przeżyła, nie? Ile to tam? Parę tygodni trwało chyba i wszystkie padły. Po prostu nie były szczepione. Dlatego nie sztuka wziąć skądś jakieś kury, sztuka wziąć skądś dobre kury, nie? Wiecie, o co chodzi. 6 jajek, czyli 6 kur na pewno się niesie, więc podejrzewam, że 10, może 15 kurek zniosło pierwsze jajko, nie? Tak. No i ładnie widać, że te mniejsze są już większe. Grzebyki im porosły też co niektórym. I to widać właśnie, że kurki zdrowo rosną, nie? Pasza im odpowiada. Muszę tylko im słomy przynieść, żeby one miało tutaj... O, trzeba puknąć kurę. Zniesie jajo jutro. No, trzeba im dać słomy, żeby one miały tutaj sucho, nie? No, wstawaj się, strząknij. No, już po wszystkim. Nie, nie zniesie. Jak kura się nie strząchnie po wszystkim, to znaczy, że nie zniesie jajca. No. Dobra, idę, perełka chce pić, bo z rana tylko butlę jedną walnęła. Więc to jest za mało, jak na jej możliwości. Jajeczka w kielnie będą na paszę. O. Już idę, perełka, idę. I co, dzisiaj chyba się nie wezmę za tą robotę, ty mi się nie chce. Już zarobiłem, kurde, nie chce mi się dzisiaj robić. Szedłem do wniosku, że chyba zrobimy tak, że nie będziemy się spinać w tym roku z niczym. Koniec tej gonitwy, nie? Wyścigu szczurów. Co wysiejesz, to wysiejesz, co zasadzisz, to zasadzisz, co wyhodujesz, to wyhodujesz. I już. Chodź, perełka, piciu ci dam. Co, maleńka? Nie wyjdziesz. Bo żadna dzisiaj nie chodzi na zewnątrz, a ty niebezpieczna jesteś. Czasami. No. Masz.
Czasami dobrze pobyć z kozami. Nie? Tak między nami. Dawaj. Tinka? Tinka przyszła? A ty piękna jesteś i mięciutka. Ty. Łódź się całować. O, co Januszu? Mleka popiłeś od razu lepiej wyglądasz. No zaczął chudnąć mi, nie? Kurde, wziąłem go, odrobaczyłem i mleka podałem, nie? Znaczy już się nauczył pić i pije tam z litr dziennie. Wypija. Po prostu mi się wydaje, że za mało tego mleka od małej było, nie? Żołąd potrzebował więcej. No ale Tinka bardzo ładnie wygląda. I Marysia. Marysia to już od dawna mleko pije z butli, więc się odbiła, nie? Ona kurde ładnie wygląda, co Marysiu? O, wszystkie ładne, kurde, po maleńkiej. No. Wszystkie ładne jesteście, tak. O. No, będą dobre kozy. No, jakbym je kiedyś zakocił, bo Hugo nie jest spokrewniony, można sobie śmiało zakocić. I one by dawały mleko, kurde, tak jak mała, to ja bym te trzy kozy to bym miał, kurde, ile? Boże, z 14 litrów dziennie. No, to sobie wyobraźcie, to codziennie bym mógł mieć 2 kilo sera.